Dzień dobry, proszę Państwa. Nie ma co ukrywać, że koniec roku szkolnego zbliża się wielkimi krokami. Większość z Was będzie kończyła szkołę średnią i stanie przed wyborem szkoły wyższej. No ale czym kierować się przy wyborze nowej szkoły? Za moimi plecami znajduje się tak zwany Koźmin, czyli Akademia Leona Koźmińskiego. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy tutejszą gastronomię. Z informacji, które pozyskałem od znajomych, którzy tutaj studiowali, proszę Państwa, znajduje się tutaj podobno bardzo dużo punktów gastronomicznych. Jest to dosyć interesujący temat, ponieważ nie wiem, czy w Polsce jest jakaś druga taka uczelnia, w której znajdziemy tyle restauracji, bo chyba można to tak nazwać. Ja chodząc do technikum, no chodziłem z tobą, nie będę tego ukrywał, mieliśmy akurat ten przywilej, że oprócz naszego kierunku, czyli technik realizacji dźwięku, było też technikum gastronomiczne. No i po ich zajęciach w kuchni mogliśmy sobie coś tam podgryźć, także mieliśmy taką restaurację, w której uczniowie, nasi znajomi dla nas gotowali i to było bardzo takim miłym przerywnikiem w trakcie zajęć, no bo mogliśmy sobie coś przekąsić, a że my pasi brzuchy, no to z chęcią tam podjadaliśmy. Jeszcze mieliśmy takie patio, przez okienko nam podawali to jedzenie, no i bardzo miło wspominam tamten czas. A sponsorem tego odcinka jest Bank Millennium, dlatego dzisiaj będziemy posługiwać się płatnościami zbliżeniowymi. Nie musicie do tego posiadać fizycznej karty, wystarczy, że dodacie ją do swojego telefonu. Na pewno nieraz zdarzyło wam się tak, że poszliście z grupą znajomych do restauracji i tylko jedna osoba zapłaciła za cały rachunek. Jak oddać jej najprościej pieniądze? A mianowicie za pomocą Blika, z którego możecie korzystać przez aplikację Banku Millennium. W ten bardzo prosty sposób można oczywiście nie stracić przyjaciela, bo sam dobrze pamiętam, że taki jeden gagatek mi do dziś pieniędzy nie oddał, a gdyby wiedział, że Blik istnieje, prawdopodobnie może by się przekonał do oddania tych pieniędzy. W aplikacji mobilnej Banku Millennium macie też taką bardzo fajną funkcję, która pomaga wam w zakupie parkometru. To znaczy, jeśli się gdzieś bardzo spieszycie, nie zdążyliście znaleźć tego urządzenia, w którym można kupić bilecik za parkowanie, wtedy wystarczy, że logujecie się do aplikacji banku i tam po ówczesnym dodaniu swojego auta możecie kupić bilet. To wszystko jest naprawdę bardzo proste, a wystarczy, że założycie konto Millennium 360 stopni. Dużym ułatwieniem jest też to, że możecie założyć takie konto na selfie. Nie musicie wychodzić do placówki banku, nie musi przyjeżdżać do was kurier z umową. Wystarczy, że w internecie wyślecie swoje selfie, potwierdzicie tym też swoją tożsamość. Co najważniejsze, prowadzenie konta Millennium 360 stopni jest darmowe. Jest to naprawdę bardzo dobra oferta dla osób, które właśnie podejmują pracę lub przyszłych studentów. Wszystkie linki macie w opisie, a ja zapraszam na film. Słuchajcie, jako że jesteśmy w tej akademii pierwszy raz, no to popełniliśmy mały błąd. Tutaj mamy tylko taki barek, ale w drugim budynku, który też należy do tej uczelni, są już te pełnoprawne restauracje, o których właśnie wam wspominałem. Także co, tutaj może jakiś tościk i pójdziemy sobie tam na obiad po prostu, bo ja nie jadłem dzisiaj nic, jestem głodny, jakieś śniadanko by się przydało. Poprosimy dwa tosty.
Mamy w tym momencie szynkę i rukolę camembert.
To dwa razy szynka ser poproszę. Dwa tościki, jeden za 10 zł, Także zobaczymy.
Cześć. Chcieliśmy was ciasteczkiem takim naszym wyborczym poczęstować.
Siemanko. Kurczę, ale fajnie.
Siemano. Marek.
Siema. Siema.
Co nagrywacie teraz?
Siema.
Koźmina.
Ale wszystkie restauracje testujecie?
Koźmina?
No, zobaczymy. Słuchajcie, podobno, i to o tym słyszałem, jest tutaj nawet sushi dostępne. Normalnie jest restauracja, to nie jest takie sushi w boksach, tylko podobno jest sushi master normalnie i kręci jak w restauracji. No, jestem wielce tego ciekaw. Już widzę wielkie kleksy na talerzu keczupu do naszego tościka. Dzisiaj będzie smacznie.
Zobaczymy.
Mam taką nadzieję. No jak ci się podoba taki tościk?
Podoba się dla mnie.
To tak naprawdę są dwa tosty, można powiedzieć. Taki tost, jaki tutaj właśnie widzicie, kosztuje 10 zł. No, nazwałbym to takimi dwoma tostami. Są to dwa tosty z szynką i serem oczywiście. Próbujemy. Świeży chlebek, dobra szyneczka, rozpuszczony ser, chociaż troszkę bardziej mógłby być płynący. Tutaj w środku nie jest jakoś specjalnie roztopiony. Kecupik dobry, myślę, że jak zadyszkę, taka przekąska jak najbardziej okej. No tutaj, tak jak wywnioskowałeś, w tym sklepiku nie było drogo, no ale czesne, tu drogie podobno.
No takie tościki, no.
Zwykłe tosty, ale też pani, która tutaj przyrządzała te tosty, mówiła, że za późno troszkę dzisiaj przyszliśmy, ponieważ jest tu coś takiego dostępnego jak tosty XXL. To są jakieś trzypiętrowe tosty i podobno są bardzo pyszne, no ale dzisiaj ich nie zjemy, dzisiaj szynka, ser. Jemy i wybieramy się do tego drugiego budynku, ponieważ tam są wszystkie te punkty gastronomiczne. Tutaj jeszcze ta para wyborcza, która właśnie przedstawiała nam swój program, polecała właśnie jakiś punkt gastronomiczny w tej drugiej części. Ministerstwo Smaku, coś takiego.
Mhm.
Zaraz to sprawdzimy, tylko dokończymy tosta. Po leciutkim śniadaniu, które właśnie zjedliśmy, wbijamy do drugiego budynku, no i zobaczymy, co tutaj można zjeść, bo tu tak naprawdę raj gastronomiczny dopiero się zaczyna. Zapraszam do środka.
Gastroraj, mówisz?
Daję! Poprosimy udon.
Kaczka, wołowina albo wege.
Może kaczka. Poprosimy sajgonki.
Mięsne czy wege?
Mięsne. I może rolkę z łosoś pieczony. Więc proszę Państwa, pierwszy punkt gastronomiczny, który odwiedziliśmy, jest to punkt Bistro Sushi. Zamówiłem roleczkę, którą polecał nam jeden ze studentów. Zamówiłem również udon z kaczką, rzadko chyba wybierany przeze mnie, częściej wołowina bądź kurczak. No i oczywiście 3 sajgonki. Ile to wszystko kosztuje? Zaraz wam powiem. Najpierw kosztuje. Nie wziąłem pałeczek niestety, a że poprosiłem o pokrojenie rolki, także użyję tutaj widelca. Rolka z pieczonym łososiem. No nie smakuje...
<laughs> Nie smakuje dla mnie. Koniec testu.
Nie smakuje to jak nasze ulubione sushi, które sobie czasem podjadamy w Warszawie, ale myślę, że jak na warunki uczelni jest naprawdę bardzo dobrze. Ryż jest dobrze ugotowany, czuć, że dodatkowo poszła do niego ta zalewa. Serka Philadelphia nie ma.
Nie ma nic?
Nie ma.
Opa.
Widać też, że te rolki są kręcone tutaj na świeżo, ponieważ pan tam z tyłu miał całe stanowisko w tym punkcie.
Za taką rolkę zapłaciłem 22 zł, czyli tak naprawdę cenowo wychodzi to, jakbyśmy poszli do zwykłej suszarni. Bardziej interesuje mnie tutaj ten udon z kaczką. Jestem ciekaw, czy ta kaczucha nie jest taka gumowa. Przepyszny. Bardzo wilgotny. Czuć rzeczywiście w tym mięsie, że jest to kaczka. Czuć ten aromat kaczki, ale danie jest bardzo wilgotne, bardzo dobry makaron, no i fajne są te składniki. Mamy dużo warzyw tutaj, no i rzeczywiście jest to takie treściwe. Taki boksik, proszę Państwa, 36 zł. No nie jest to mało. To już jest taka cena restauracyjna, bym powiedział. Dania, które dostajesz na talerzu ładnie podane, ładnie przyzdobione. Jeszcze może kelner ci je przyniesie za te 36 zł. Tutaj mamy takiego boksa studenckiego, no ale wiadomo, że to ułatwia wiele tutaj, no bo tak naprawdę możesz tego boksa wziąć i chodzić po uczelni, czy nawet iść na zajęcia, chociaż z takim udonem, z kaczką na zajęcia wchodzić.
Normalnie sobie otwierasz, <laughs> otwierasz i jesz.
Nie wiem właśnie, czy tutaj się je w trakcie zajęć, no prawdopodobnie nie, ale no daje to taką swobodę, że po prostu możesz wziąć tego boksa i sobie pójść, także rozumiem brak tych talerzy tutaj. Bardzo fajnie ta kaczka jest tutaj pocięta na takie plasterki, jest bardzo mięciutka, naprawdę kaczka jest wyborna, bardzo mi to smakuje. No i mamy też oczywiście, proszę Państwa, sajgonki. No widać, że one są mocno chrupiące, widać też, że są tłuste. Już takie bym powiedział, że one są któryś raz przesmażane, no bo są mocno wyschnięte, tutaj taka delikatna spalenizna. Jak z sosikiem pomocym to wszystko wejdzie. Już widzę, że brakuje mi tutaj troszkę takiego bukietu warzywnego, ponieważ w środku mamy tylko makaron sojowy, mięso oraz kapustę. Fajnie jakby była jakaś marcheweczka na przykład. W Tajlandii nauczyłem się robić sajgonki, więc wiem, co tam się daje do środka, tak? Z tym sosikiem to całkiem nieźle wchodzi. Nie czuć, żeby ta sajgonka była jakaś stara. Sajgonki mięsne, proszę Państwa, kosztują tutaj 18 zł. Dodatkowo mamy podane to z taką kapustką. Z mojej strony bardzo pozytywny odbiór jest tego jedzenia, z tego sushi bistro. Najbardziej smakował mi ten udon z tą kaczką, ponieważ on jest taki pełny smaków rzeczywiście. Sajgonki jedliśmy lepsze, chociażby w Chińczyku na Estrady. No a sushi też wiemy, gdzie bardzo dobre zjeść. To jest po prostu takie uczelniane, dobre, ale nie najlepsze w Warszawie.
Zacznę tak jak ty, no nie odkryję tutaj Ameryki, słuchaj, sushi. Rzadko bardzo mam ochotę na to danie, na jedzenie sushi. Tak naprawdę bym powiedział, że chyba raz na rok mam ochotę. I ostatnio właśnie był ten dzień, myślałem od rana o sushi. Naprawdę rzadko tak jest. Zamówiłem, obstawiłem się tym sushi na kanapie, zamówiłem jakiś gigantyczny zestaw, chyba miesiąca któryś stamtąd, wiesz skąd. No i w sumie solo go zjadłem całego, ale sushi mi nie daje radości z jedzenia. Znowu nie zjem przez rok sushi. No teraz zjem sushi, bo muszę, bo takie warunki pracy tutaj dzisiaj. Sushi tak wygląda na suche. <laughs> Brakuje Filadelfii, jest to dosyć suche. Nie jest tak delikatne, jak takie sushi, taki dobry sushi. Suchy jest ten łosoś trochę. Czegoś tu brakuje, ja bym to zalał sosem kabayaki, bo zawsze to zamawiam do sushi, uwielbiam ten cukrzak. Jak ja bym na tą uczelnię uczęszczał, to bym raczej tego sushi nie zamawiał, bo po prostu nie jestem fanem tej potrawy do końca. Krewetka w tempurze jeszcze, jeszcze. Ale łosoś, tuńczyk, czy nie wiem, ewentualnie ta maślana też jest dobra. Jak jest, też w tempurze musi być. No musi być.
Tak, ale tu specjalnie wziąłem też pieczoną, żeby to tej surowej ryby nie jeść.
Mhm. No takie sobie, takie sobie. Sajgonki wyglądają słabo. Nie chcę, żeby to wyglądało tak, że tylko narzekam, ale sajgony wyglądają mega słabo.
Zobacz, jak poszło, siekacze jak pogryzły.
Sosiwo? A to otry? No takie, takie, no. Czuć, że to jest przede wszystkim tłuste i że trochę już leży, że to nie jest sajgona zrobiona na świeżo, tak jak mówiłeś, pewnie odpiekana już któryś raz, czy tam odsmażana. Ponownie coś, czego nigdy więcej bym nie zamówił. Jak na razie najlepsza sajgonka zostaje na estrady w Chińczyku. Przejdźmy do tego, co jest podobno tutaj najlepsze, tak? Zachęciłeś. No to wiadomo, to makaronik. Pewnie zgaduję, że lekko słodkawe tutaj nutki będą.
Dokładnie tak.
No tak, no.
Kaczka ze skórą w ogóle.
Mhm. Za skóra glut. Wychodzi na to, że na wszystko narzekam. Ale no, jest to najlepsze, ale to... Zamawiałbyś to? Jadłbyś to tutaj często? Tak ci to smakuje?
Często, no wiedziałbym, że jest tutaj coś, co jest do zamówienia po prostu, jak jestem głodny.
A ile to kosztuje?
36 zł.
Myślę, że poziom tego boksa jest zbliżony do... Jest takie coś jak Thai Wok się to nazywa. Wiesz, które? Ta sieciowa taka tajska.
Mhm.
Nie wiem, jakie tam są ceny. Jadłem parę razy pad thaia i uważam, że nie jest ogólnie zły. Taki... To jest taki jak to. Tutaj nie ma uniesień jak w takiej prawdziwej tajskiej restauracji. To jest po prostu smaczne, ale nie na tyle, żebym o tym myślał, jak stąd pójdziemy. Po prostu okej, zdecydowanie najlepsza pozycja z tych, które zamówiłeś. Pan ochroniarz mówił nam, że jakaś pizza tam jest.
Jest. Coś dla ciebie już bardziej, bo tu widzę taki wybredny jakiś jesteś. Tutaj przychodzisz się uczyć, wiesz o co chodzi i przy okazji coś możesz zjeść.
O, lubię te grzybki, zawsze do ramenu zamawiam ich więcej. Najlepszy udon, ale ogólnie tak bez podnietki.
Następnym punktem gastronomicznym, proszę Państwa, jest tak zwane Jajko Bistro and Cafe. Taką nosi nazwę to miejsce. Tutaj można zjeść już normalny obiad. Dzisiaj w zestawie dnia znajdują się kąski z kurczaka. Wybrałem ziemniaki, do wyboru była jeszcze kasza pęczak. No i też można wziąć warzywa na ciepło, ale te warzywa na ciepło to jest taka, wiesz, mieszanka mrożonych warzyw odgrzana po prostu. Dlatego wybrałem taką mieszankę świeżych warzyw. Mamy tutaj ogórka pomieszanego z pekinką, jak dobrze widzę, oraz taką mieszankę kapusty z kukurydzą i marchewką. Zestaw dnia składa się z zupy, drugiego dania oraz kompotu. Z czym ten kompot? Ze smakiem. Taki owocowy po prostu. W zestawie dnia dzisiaj była zupa tajska. Dodatkowo wybrałem pizzę, bo możecie sobie tutaj też zamówić pizzę na kawałki. No i oczywiście wybrałem hawajską. No tak, żeby trochę kontrowersji nadać. Ja lubię hawajską, ty też lubisz. Pani oczywiście jeszcze zapytała, z jakim sosem. Do wyboru jest sos pomidorowy. Bardziej trochę tak keczupowo wyglądał. No i oczywiście Czosnek. Dlatego tutaj czosnek z ananasem komponuje się moim zdaniem idealnie. Zaczniemy sobie może od tej zupy. Zupa tajska, proszę Państwa. No, duża wkładka tutaj jest wszystkiego. Sporo kurczaka, ale tutaj chyba te pędy bambusa tak najbardziej się wybijają. To z makaronem? Ja myślałem, że to są pędy bambusa, no bo często zdarza się tak, że w zupie tajskiej właśnie są one dodawane, no ale tutaj jest jakiś mega, mega rozgotowany makaron, stary. Mega dziwne. Zupa tajska z makaronem. Kto to widział? Jeszcze z takim? Jakby to był jakiś makaron sojowy, coś takiego, no to byłoby bardziej po tajsku, ale to jest taki makaron jak do rosołu.
To jest taka polska tajska zupka.
Makaron jest tutaj fatalny, naprawdę jest tak rozgotowany, że wystarczy delikatnie nacisnąć językiem i się rozpada. Kurczacek. W ogóle wszystkie te składniki są tak rozgotowane, że to tworzy bardziej taką papę, niżeli jakieś fajne tutaj dodatki warzywne. Ale jest też grzybek. No powiem wam, że do zupy tajskiej to tu jest bardzo, bardzo daleko. To jest jakaś taka może inspiracja zupą tajską, no ale kompletnie to nie smakuje jak żadna, którą nawet jadłem w Tajlandii. Zupa słaba, jeśli następnym razem byłaby w zestawie obiadowym, raczej bym się na nią nie skusił po prostu. Zapomniałem noża, ale chyba sobie poradzimy. Mięciutki kurczacek. To są takie stripsy z kurczaka tak naprawdę. W menu nazywało się to właśnie kąskami z kurczaka. Dobre, chrupiące, ale bardzo delikatnie przyprawione. To mięso jest tak naprawdę tylko chyba posolone i delikatnie popieprzone. Mamy tutaj trochę taki efekt jak z tymi sajgonkami wcześniej. Widać, że chyba wielokrotnie było to smażone, albo po prostu za długo. Jest tutaj taka bardzo, bardzo chrupiąca panierka. Im głębiej w tego stripsa, tym jest niestety mniej chrupiący, ponieważ to wszystko jest tutaj podawane z bemarów niestety. To jest taka kuchnia bardziej odgrzewana. Mamy wszystko przygotowane, po prostu to na nas czeka. Czuć tutaj to, że to troszkę leżało. Taki jednak ten strips jest rozmoknięty. Ten pierwszy kęs rzeczywiście był chrupiący. Tutaj już taka paćka się zrobiła. A jak ziemniaczki? Puree. Ziemniaczki bardzo dobre, ci powiem. W niejednym barze mlecznym jedliśmy dużo gorsze ziemniaki. Tutaj nie ma mowy o tej wodzie, która nie została odparowana przy ubijaniu tych ziemniaków. Są dobrze przyprawione, dobrze ubite. Nie są tak aksamitne, bo gdzieś te grudki takich ziemniaków jeszcze są wyczuwalne. No ale nie przeszkadza to w jedzeniu, nie oszukujmy się. Ale są dobrze słone, są odpowiednio posolone. Jak te suróweczki? Mocno koperkowa jest ta kapusta. Dużo koperku. I on w pierwszej kolejności jest mocno wyczuwalny. No ale jest to takie słabo doprawione po prostu, żeby nie powiedzieć, że jest to mdłe, to jest to słabo przyprawione. Brakuje tutaj trochę soli, żeby tego więcej smaku po prostu z tej surówki poszło. No i nie ukrywajmy, nie jest ona tak fajnie wilgotna, jak właśnie w tych barach mlecznych, gdzie lubimy te suróweczki. Brakuje tu trochę tej wilgoci, wiesz o co chodzi?
Może majo, to ja.
Majo, śmietana, jogurt, cokolwiek sprawiłoby, że ona będzie taka juicy. To czuć, że jest delikatnie wyschnięta kapucha po prostu. Tutaj mamy ogórki w połączeniu z taką kapustą, a la sałatą.
Tutaj widzę i trochę pekinki, i też chyba jakieś sałaty. Dodatkowo jest czerwona cebula i por. To nie są moje smaki. Za dużo zielonego. Jakby tu był jeszcze pomidor, czy coś takiego innego przełamującego te zielone tutaj warzywa, to byłoby dużo ciekawiej. To nie są moje smaki, ale rozumiem, że komuś to może smakować. Ogólnie za taki zestaw obiadowy, proszę Państwa, musimy zapłacić tutaj 28 zł.
No to całkiem, całkiem.
Powiem Ci, że jak na te drogie czesne, to naprawdę idzie tu tanio zjeść w porównaniu właśnie do tego, ile kosztuje tutaj czesne miesięcznie. To jest taki obiadek, że rzeczywiście albo jesteś bardzo głodny, albo nie wziąłeś sobie akurat nic do jedzenia do szkoły. No i to jest takie coś, że zjadasz to, no ale kompletnie zaraz zapominasz, że takie coś zjadłeś. Nie ma tu mowy o czymś takim, że zjadłeś coś naprawdę tak przepysznego, że idziesz zapytać, kiedy ponownie takie coś będzie w menu. To jest taki zwykły obiad po prostu z bemarów. Najbardziej z tego talerza mi szczerze te ziemniaki tutaj smakują. Te stripsy rzeczywiście czuć, że są bemarowe, są takie rozmoknięte. No i coś, proszę Państwa, na co czekam najbardziej, czyli pizza rzymska. Macie do wyboru tutaj 3 smaki pizzy, no i możecie oczywiście wziąć ją na kawałki. Ja wybrałem hawajską. Sam kawałek tej pizzy waży dosyć sporo, ale to ciasto tutaj przede wszystkim jest takim właśnie ciężkim ciastem. To nie jest takie delikatne ciasto, jak często można spotkać na przykład w Pinsie. To jest taki ciężki kawał chleba. Tutaj jak się w to wgryzamy, to czuć po prostu to ciasto gdzieś tam przejmuje wszystkie te smaki. No ale tak, pomijając to ciasto, to szyneczka przypieczona. Taka suchawa troszkę właśnie ona jest. No i jej ten ananasik gdzieś podbija po prostu słodycz tej pizzy. No to jest taka pizza... Nie byłaby moim faworytem tutaj. Bierzecie kęsa tej pizzy i trochę trzeba go pomielić. Jest sporo rzeczywiście tego sera, no ale jednak to ciasto tutaj króluje, gryząc tą pizzę. A za taki kawałek pizzy trzeba zapłacić, proszę Państwa, 17 zł.
No, to już tosty lepsze.
Tosty lepsze, zdecydowanie tosty są lepszym wyborem, tańszym, no i takim mniej nawet zapychającym, bo ten chleb w tostach jest dużo delikatniejszy niż ta pizza.
Teraz obiad tak zwany normalny, tak?
Tak jest.
Tak to zostało zapowiedziane. A ja zacznę od pizzy. Mogę zmienić kolejność?
Oczywiście.
No ja to widziałem, jak to trzymałeś w ręku, że to jest taka buła, guma. Uuu, gumolyt. To ma vibe takiej jakiejś z Biesiadowa. Tego typu. Bardzo, bardzo gumowe ciasto, już pewnie przez to, że chwilę też tu leży, jest letnia. Sera jest dużo, może na świeżo, jakby prosto z pieca ją dostać. To myślę, żeby dłużej to dało. No ale tak to jest taki zwykły zapychacz, nawet może nie jak z Biesiadowa, tylko bardziej taka pizzerinka ze sklepu. Taki klimat ona ma. Brałbym ją tylko, gdybym widział, że ją dokładają. Na świeżo bym po prostu wziął takiego slice'a, pewnie jest dużo, dużo lepszy. Ta już jest taka, no, to jest poziom poniżej takiej typowej polskiej pizzerii, myślę. Trochę poniżej. I trochę powyżej sklepowej pizzy. Tak bym wam to zobrazował dzisiaj.
Świetnie.
Chicken kąski, te?
Chicken kąski.
Ziemniaki mówię, że dobre są.
Uuu, ale słone bardzo. Aż powiem ci, że mam taką małą rankę na podniebieniu i ona mnie trochę piecze. Ziemniaki dobre i rzeczywiście takie, kurde, nawet może dla kogoś mogłyby być za słone, myślę. Dla mnie są okej. Chicken kąski. No, nie wymyślę tu nic nowego. Powiedziałeś wszystko o nich. Gadałeś o nich 10 minut w zasadzie. <laughs> Czuć, że to nie jest świeży kąsek. Czuć, że to leży swoje. I w panierce, i w tym mięsie jest to takie już lekko suchawe, lekko zleżałe. Takie wywietrzone troszeczkę. Wiesz co chodzi, zwietrzałe, nie wywietrzone.
Mhm.
Te surówy też takie oklapnięte lekko bym powiedział. 28 zł za to i zupę. To jest ogólnie spoko cena, myślę. Ja w ogóle sobie uświadomiłem, nie wiem czy wiesz, czy myślałeś o tym kiedyś w taki sposób. Jest dużo ludzi, którzy nie myślą o jedzeniu tak jak my. Ludzie po prostu jedzą, żeby żyć. Po prostu zjedzą i tyle.
Energetycznie.
Nie do końca nawet ich interesuje, co tam dzisiaj jest. Dzisiaj jest to, dobra, biorę to i tyle. Jem to. Albo mi smakowało, albo nie, ale się nie rozwodzą nad tym tak jak my. Jesteśmy trochę nienormalni. W sumie za 28 zł byłbym zadowolony. No nie wiem jeszcze jak ta zupa.
No właśnie, dlatego tak mówisz, bo zupy nie próbowałeś.
Okej, czyli zupa jest tutaj najsłabszym ogniwem.
No zobaczymy, co powie szef, tak? Dla mnie zupa nie siedzi.
Naprawdę te końcówy tutaj idzie się ukąsić tym kąskiem. Te surówy rzeczywiście. Majzajana bym tu posmarował albo czegokolwiek. Zwykły biały kapusznikow z marchewką. Bez żadnych przypraw, tylko ten koper. Może to i dobrze, bo to lekkie, zdrowe, wiesz. Ale no, jeśli chodzi o smak, to dałoby się to na pewno podkręcić, żeby po prostu było smaczniejsze. Od razu jak zobaczyłem ten koperek, przypomniał mi się kebab w Szczecinie, który się nazywał Kebab King.
No jakiś ja pamiętam, który.
Bardzo, <laughs> bardzo na mnie smakował. Właśnie tam było tyle tego kopru, taka obiadówka. Pamiętam, że jedliśmy to i czuliśmy się, jakbyśmy jedli obiad u babci. Surówki do zmiany, reszta jest ok, no wiadomo, stripsy miejscami bardzo, bardzo twarde, radziłbym uważać. Ale no widzisz, co bierzesz, tak? Widziały gały, co brały, widziałeś te stripsy, czy nie? Czy to z zaplecza było widać?
Nie, tu na wierzchu są, tak, w gablocie.
No to podchodzisz do gabloty, jak widzisz, że to już jest takie suchawe i ten kolorek trochę traci, no to po prostu nie bierzesz, no. Tak myślę. Zupa bardzo tłusta się wydaje, tak organoleptycznie być. Pachnie przyprawą curry, ale tylko pachnie, nie smakuje tą przyprawą.
Mało smaku ma ta zupa.
Mało, no. Zupę opisałbym krótko. Tłusta woda przyprawiona curry i jakiś tutaj śmietniczek składający się z chyba kurczaka, tak? To jest kurczak. No i rozgotowany makaron, jakieś tutaj kąski cukinii. No taka sobie, ale 28 zł za zestaw. No ogólnie do najedzenia się i do zjedzenia to jest. To nie jest tak, że to jest okropne, jakieś niedobre. Trzeba by było ją chociaż posolić i już by była dużo lepsza, uważam. Tosty najlepsze jak na razie uważam, za 10 zł. Po prostu zwykłe, świeże tosty.
Trzeba odwiedzić ten punkt, o którym nam przypominała para wyborcza Ministerstwo Smaku. Tam, mam nadzieję, zjemy coś no lepszego od tego po prostu. Tak zapowiadali, że tam można naprawdę zjeść smacznie, tanio. Może i zdrowo nawet. Zobaczymy. Lecimy. Może zaczniemy od zupy. Proszę Państwa, mimo tego, że jest to jeden i ten sam właściciel podobno, no to dania tutaj się różnią. Danie dnia, które było tutaj do wyboru, to tak naprawdę zupa pomidorowa, klopsiki w sosie, ziemniaczki i tutaj też były do wyboru świeże surówki, ale wybrałem fasolkę szparagową. Zaczniemy od zupy pomidorowej. Widzę, że jest ona bardzo gęsta.
Makaron cienkie nitki. Ty wolisz to czy świderki?
Świderki, muszelki.
Świderki. Dla mnie ten makaron jest odpowiedni do zupy pomidorowej, chociaż chyba bardziej z rosołem mi się kojarzy, szczerze mówiąc. Dla mnie, żeby to była idealna zupa pomidorowa, brakuje tutaj troszkę śmietany, żeby bardziej była zabielona, wtedy ona jest taka łagodniejsza. Tutaj czuć taki posmak po prostu agresywny tego pomidora. Jest taki ostrawy, bym powiedział. Trochę ta zupa wpada w taki krem. Jest bardzo gęsta, ale jest wyczuwalny pomidor. Jak najbardziej zupka do zjedzenia. Nie jest to najlepsza zupa pomidorowa, jaką jadłem. Ja bardziej wolę te mocniej zabielone, żeby ona taka była łagodna. Tutaj nawet widzę kawałek pomidora pływa, co bardzo dobrze świadczy o tej zupie. Znaczy, że były użyte całe pomidory, ale makaron nie jest rozgotowany. Jak najbardziej zupa do zjedzenia. Bardzo ciepła, fajnie. Klopsy w sosie koperkowym. Mięso mięciutkie, sosik bardzo dobry, czuć w nim właśnie ten koperek. Jeśli nie lubicie koperku, no to pewnie byście powiedzieli, za bardzo intensywny, ale to jest właśnie moim zdaniem bardzo dobry sos koperkowy. A jak te ziemniaczki? Czy one będą tak samo zrobione jak w tym jajku? Tutaj właśnie już czuć ten element tej wody nieodparowanej w tych ziemniakach i że zostały utłuczone z nią dużo gorsze ziemniaki niż w jajku. Zdecydowanie jajko wygrało ziemniakami. Gdyby tak można było połączyć ziemniaki z jajka i tutaj te klopsy, to by był mój idealny taki zestaw obiadowy właśnie tego dnia, kiedy jestem w szkole. Ale muszę ci powiedzieć, że tutaj jest drożej.
Tak?
Ale tylko o złotówkę, ponieważ tutaj zestaw obiadowy składający się z zupy i drugiego dania kosztuje 26 zł, ale dodatkowo za kompot musimy zapłacić 3 zł, czyli wychodzi 29. W jajku za zestaw obiadowy zapłaciliśmy 28, który zawierał już kompot w zestawie. Tutaj kompot został doliczony oddzielnie. No ale to jest złotówka różnicy, to tak naprawdę żadna różnica. Ta fasolka szparagowa smakuje po prostu, jakby to była mrożona fasolka szparagowa. No jest taka wypłowiała, bez smaku. Dodatkowo mamy dodaną jakąś kukurydzę tutaj, no takie dziwne połączenie. No ale to smakuje jak po prostu mrożonka. Nie są to świeże warzywa. Tutaj co jest zauważalne, to w kompocie nie ma żadnych owoców. Jest czysty kompocik, bardzo słodki, ulepek. A raczej do takiego serniczka, jaki właśnie będę zajadał, raczej wybrałbym jakąś kawę, coś tego typu, takie nisko słodzone napoje. Taki kawał sernika, proszę Państwa, kosztuje tutaj 12 zł. To nadal nie jest jakoś dużo. Tyle samo, co zapłacimy w jakiejś niszowej, powiedzmy, cukierni. No bo wiem, że taki kawałek sernika, który jest pokaźnych rozmiarów, no potrafi kosztować dużo więcej. Serek delikatny, ale tutaj na górze mamy takie tofi. Ale to, co lubię w sernikach, ten spód nie jest taki mega twardy. Nie lubię, jak rzeczywiście ten spód trzeba tak mocno pogryźć. Serniczek naprawdę bardzo dobry. Taki ten serek, bym powiedział, nawet jest mocno puszysty. No zdecydowanie z tego zestawu obiadowego I z tego deseru najbardziej smakuje mi tutaj ten deser.
Nawet ja bym się pokusił o stwierdzenie, że tu jest taniej, mimo że jest drożej, bo tak naprawdę nie zawsze bym chciał ten kompot brać, a tam za 28 już masz ten kompot i nie możesz z niego zrezygnować. Znaczy możesz go chyba nie wziąć, ale i tak za niego zapłacisz.
Mhm.
Więc tutaj zjecie dwa dania za 26 zł, a nie każdy też ten kompot lubi, więc to akurat spoko opcja, że nie trzeba go mieć. Zupa. Słona i taka raczej z tych kwaśnych pomidorówek, niżeli słodkich. No plus za ten makaron, że nie jest papą. Ma też taką keczupową nutkę, takiego octu trochę. Przydałoby się tutaj śmietany albo nawet i mleka. Ja czasami mleka też lubię dodać do zupy. Jest okej, zjadłbym ją, ale nie smakuje jak domowa. Smakuje troszeczkę jak jakiś gotowiec, bo jest za bardzo octowa dla mnie. Albo taki mają tutaj patent na zupę pomidorową. Wersja zabielana jednak w moim sercu zostanie. Ostatni raz klopsy to jadłem z tobą w Ikei. Ale no to wiadomo, że klopsy w Ikei to trochę co innego niż takie klopsy.
Dokładnie.
Mówisz, że mięsko dobre, sosik dobry, ziemniaczki gorsze i fasolka mrożona, tak?
Tak jest.
Sprawdźmy to w takim razie, czy ty masz rację. Ogólnie na stole mamy sól i pieprz i bym jej użył na pewno tutaj, bym to doprawił, bo to mięso troszeczkę o taką jałóweczkę tutaj się ocieramy z tym klopsem moim zdaniem. Sos rzeczywiście jest ok, ale też nie jest jakiś intensywny, to jest takie trochę... Czuję się właśnie, jakbym jadł w szkolnej stołówce, no i w sumie się wszystko zgadza.
Ale czujesz kopereczkę?
Czuję, ale mało. Często się zastanawiałem, jak ty mówisz o tej wodzie w tych ziemniakach, czy ja wiem na pewno, o co ci chodzi. I już chyba wiem, bo to jest coś takiego, to ciężko jest to opisać, to co ty mówisz zawsze. Inaczej. To chyba głównie chodzi o strukturę jakby, tu jest za mało... Nie wiem czego. No.
No one nie są takie aksamitne przede wszystkim, ale no też w smaku pozostaje taki dziwny posmak po prostu wody, takiej no nieodparowanych ziemniaków.
Jakby czuć, że tutaj w tym ziemniaku jest 99% ziemniaka i 1% wody, a nie 100% ziemniaka. Jakby troszeczkę to zmienia. Wiem, że to może głupio brzmieć, ale rzeczywiście tak jest. No w jajku lepsze. Fasola z kukurydzą. No, totalnie zwykła po prostu sauté fasolka z wody i trochę kukurydzy. Czy to było mrożone, tego nie jestem chyba w stanie stwierdzić. Możliwe. No bułeczki tartej byś tu dał. No bułeczki tartej bym tutaj widział. Chciałbym ją zobaczyć na tym talerzu z tą fasolką. No niestety nie. Jest to w ogóle, mam wrażenie, taki bardzo lekki obiad. Nic tu nie jest tłuste, jest takie, wydaje mi się, nawet lekko strawne. Ponownie okej do zjedzenia. Taki trochę vibe baru mlecznego, bym powiedział. Nie ma to uniesień restauracyjnych, jakichś super smaków. Jest to po prostu okej. A serniczek mówisz dobry.
No spróbuj.
Sernik tofi, czy tam kajmak, tak? Ja byłem zaskoczony, jak podeszliśmy do tej lodówki, bo te serniki są wielkie tutaj. Jak za tego dwunastaka to rzeczywiście jest to, wydaje mi się, korzystna porcja, no bo jesz taki duży kawałek sernika i jakąś kawę i to naprawdę może posłużyć jako jeden posiłek w ciągu dnia, bo to ma sporo kalorii i jest syte. Jest okej, ale to jest po prostu znowu okej, to jest taki sklepowy sernik moim zdaniem. Może być to trochę szokujące, ale jak na razie wydaje mi się, że w kancelarii premiera jedliśmy lepiej. Dużo lepiej.
A cenowo bardzo, bardzo podobnie. Nie wiem czy nie, tam nawet taniej było.
Chyba taniej.
No, jest okej, ale po prostu okej. Z pewnością jeśli się tutaj uczycie, nie będziecie chodzić głodni, bo jest duży wybór tego wszystkiego tutaj. No ale chyba uniesień szukałbym poza uczelnią.
Także podsumowując, wychodzi na to, że jeśli rzeczywiście się tutaj uczycie, jest tutaj co zjeść, no ale tak naprawdę nie ma co szukać jakichś specjalnych uniesień. Są to zwykłe takie obiady, w których nie zawsze wszystko tam do końca nam gra. Ja oczywiście przypominam o ofercie konta Millennium 360. Link do oferty macie oczywiście w opisie tego filmu, a my jeszcze sobie zobaczymy, ile kosztuje tutaj parking. Wjechaliśmy tutaj o 12:10, mamy 14:40, zobaczymy, ile Koźmin nas tutaj podliczy, proszę Państwa, za zaparkowanie auta. 27 zł za niecałe 3 godziny. Kupa kasy, ale podobnie jest na food hallach. My nigdy tego Wam nie pokazywaliśmy, ale nie wiem, w browarach warszawskich czy na Norblinie, no około 30 zł też za 2-3 godziny trzeba zapłacić. No także to też trzeba brać pod uwagę, chcąc studiować tutaj, chociaż to pewnie dla studentów jest jakaś zniżka, coś tamtego. Tak jak my z ulicy tutaj przyjechaliśmy, no to niecałe 3 godziny, 27 zł. Ja dziękuję Wam za poświęcony czas. Fajnie, że byliśmy tutaj razem. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Buźka, pa!
Pa.